Siemaneczko.
Nie! Siema, o. Jak widzicie, nasz tajemniczy teleport przeteleportował.
Siemaneczko.
Pierwszy teleport nas do innego niż z pierwszego poziomu.
Jesteśmy już w czwartym poziomie, a piątym odcinku.
No.
Super like. Dobra, nie będę zasłaniać.
A lepszy jest już Belluch.
Nie znam gościa.
Bo Belloc właśnie
Ej, nie opieraj się o mój fotel, na którym muszę nagrywać filmy. A właśnie, ten film ile ma trwać? 3 dodać? Ile?
najfajniej ile chcesz, ale nie może, ale nie będzie tak, że jeśli ja ginę, to jest to więcej o jedną.
4 minuty. 4 minuty.
5 każdy odcinek ma trwać.
Dobra, niech będzie ci 5 minut.
To maksymalna liczba wszystkich odcinków. Długość.
Albo 7. Będziemy robić dzisiaj prawie całą misję, bo 7 minut to prawie cała misja, co nie? A co to twoje bomby?
Nie, to są złe.
A właśnie Piotrek sobie kupił bomby.
No tak coś. Zobaczcie, muszę przytrzymać i za chwilę wam pokażę. To są takie minionki. Atakują. Dosyć mocne są.
Wybuchają.
Atakują. To ich atak.
No.
No i są silne. Walczą zamiast mnie. Możecie je kupić. Da się je kupić w tej grze.
Oraz subskrybować.
No. Bo bez subskrypcji nie powiem tu lato. Czym się kupi? Gdzie się kupuje? Chcecie te minionsy? To lepiej nie.
Subskrybujcie, jeśli macie w
To mnie ratować muszą.
ogóle co dopiero sobie kupiliście Meridę.
My musimy.
My jesteśmy specjalistami od Merida.
No. No, Glymelida. Jesteśmy właśnie psami.
NPC-ami.
NPC-ami, no. Znamy się bardzo. Jak NPC-ty. Se znają na tej grze. To my też. Jesteśmy NPC-ty, no.
Ale jakie NPC-ty?
Nie znasz Minecrafta?
Znam Minecrafta.
NPC to z Minecrafta.
A, myślę, że inne. Tak się właśnie gra.
Znaczy, jeśli nie umiecie w to grać, NPC-ami jesteście.
Kła, kła, kła. Czemu tak mówisz?
Nie! Nie! Spadłem! Spadłem! Jeszcze nie kończymy odcinka. Like!
Nie ma już nieskończony odcinek.
7 minut najwięcej. Tak się właśnie gra w Minecrafta.
Tu i tam. Tu i tam, tak się gla, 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 tu i tam.
No właśnie.
Bo to jest Pixel.
Piotrek! Lent.
Bo to jest Pixel and Kacper. Mamy dużo życia, co z <coughs> zapasów zechej. <coughs> Będę dziś mieć, rozlawiam się.
I śpiewy są czwarty level, yo. A właśnie, do 10.
Jo.
odcinka mamy przejść całą grę.
No. Bo tej gry jest levelu 9.
No, z tego, że mamy dopiero który? Czwarty.
Czwarty.
No, to jakoś musimy się postarać. Akurat będzie. Chyba że nie zrobię szóstego odcinka.
Od razu?
Tak, tak, dopiero piąty odcinek, a już gadam o szóstym. Chyba piąty, bo nie wiem który.
Piąty.
Piąty?
No.
A może czwarty?
Czwarty dawno był. Poprzedni był.
Parę minut temu. Parę sekund temu się wrzucił na yt.
Co tam jest? Posąg Fergusa.
Kto to Fergus?
Jej matki, jego taty. Tego taty tata.
Tego taty tata?
No.
Tego te bla, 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 bla. Miau, miau, miau.
A tu będzie właśnie ten krót. Nie, nie ma skróta? Zabiję cię.
O, co to?
AAX.
To jest AX?
No.
Super, tamto to AX. W wodospadzie. Kaczko, przepraszam.
Niech dziś mieć, postronie się. Życia coraz mniej, zapasów zech.
Zajrzę coś Minecrafta zjem.
Wezmę dziś mieć. Ja nie wiem, gdzie skończyliśmy. Nie czas mamy iść, nie wiem.
W lewą stronę.
Czyli?
W lewo.
Ale tu?
W tamto lewo.
Na górze?
No tak, na górze w lewo. Ale oczywiście w tamte lewo. No właśnie, w tamte lewo.
O, tu. Naleście to. Dzięki.
Tańczy się aż tak.
Właśnie to jest najsilniejsze. Jezu, glas, glas.
Kres, kras.
Kres, glas, end. Jesteśmy w endzie! Netherowym. Au.
Au, au.
Będę dziś set rozplawiać się.
7 minut. Trwać będzie ten odcinek.
Słaby.
No.
Słaby. I tu będzie dużo walczyliśmy.
Słaby odcinek.
Tu będzie.
Nazwę ten odcinek level 4.
Wybuchanie. To trzeba szybko niszczyć. To się niszczyło jutro, okej, to krótko. I atak! Ach! Ale mają mało życia, ale są życia.
No to tyle na ten odcinek.
Ja nie wiem.
Subskrybujcie, komentujcie.
Nie. A ile minut minęło? Ach.
6, prawie 7 minut jest. Subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie.
Chyba
Nara!